Dlaczego jesteśmy tutaj? Prawdopodobnie w tym miejscu, na tej linii, jest centralny ośrodek zarządzania ziemiami polskimi, naszą ojczyzną.
Czy tylko naszymi?
Uściślimy, generalnie chodzi o nasz kraj.
Jasne.
Eee, około dwieście metrów stąd, w kierunku ulicy Świętokrzyskiej, jest biurowiec pod adresem Emilii Plater pięćdziesiąt trzy i tam ma adres firma, o której się mało mówi. Grupa konsultingowa Rothschild Polska Spółka z o o.
Może pan powtórzyć głośniej?
Grupa konsultingowa Rothschild Polska Spółka z o o.
To nie to słyszałem, zacznę pan.
Dlaczego ta firma? Rodzina Rothschildów jest znana od wielu dziesięcioleci, stuleci. Są różne wersje jej pochodzenia. Korzenie sięgają wieku szesnastego, jedni podają wiek szesnasty, Isaac Rothschild, inni mówią o Dawidzie Meyerze z osiemnastego wieku, właścicielu niewielkiego kantoru we Frankfurcie nad Menem. Dlaczego ta rodzina, która stoi...
I ta rodzina ma tutaj, proszę pana, biuro?
Powiedzmy, że oddział na Polskę tej rodziny ma tutaj biuro.
Ojej!
Mają w wielu krajach świata swoje biura.
A ja słyszałem, że to jakiś bardzo bogaty człowiek, proszę pana, to prawda?
Bogaty to jest, powiedzmy, Rockefeller. Oni są obrzydliwie bogaci.
Ojej!
<laughs> Są... E, nie.
A to Bill Gates nie jest najbogatszy, proszę pana. A to telewizja mówi, że Bill Gates, Bill Gates, przepraszam, Bill Gates.
On przy nich jest e, kloszardem, <laughs> żyjącym ze sprzedaży złomu.
Proszę pana, zdziwienie wykazuje.
<laughs> To nie ma się co dziwić. Majątek jednego z Rothschildów, Jakuba, e, mieszkającego w Anglii, jest szacowany na sto bilionów amerykańskich dolarów. Robert ma około trzystu bilionów.
A to ile to jest złotówek, proszę pana?
Jeżeli sto bilionów, to około trzystu bilionów złotych jest wart majątek Jakuba. Jeżeli trzysta bilionów wynosi majątek Ewelina Roberta, to około dziewięćset milionów, bilionów, przepraszam, <laughs> złotych wynosi majątek Roberta Ewelina de Rothschilda.
Zacne panie, ja słyszałem coś takiego, nie wiem, czy to jest prawdą, że pan Rothschild wraz z rodziną mógłby wykupić trzy razy Stany Zjednoczone łącznie z długiem, ze wszystkim za gotówkę. Czy to polega na prawdzie? Jest takie przełożenie finansowe?
Jeżeli są mocne poszlaki wskazujące na to, że rodzina Rothschildów finansowała i rewolucję bolszewicką, i dojście Adolfa Hitlera do władzy, czyli e, miała bardzo potężny wpływ na wydarzenia ostatnich dziesięcioleci, stuleci, tym bardziej można stwierdzić, że jest w stanie wykupić i Stany Zjednoczone, i cały ich dług, i długi większości państw świata.
Po trzykroć?
Na pewno więcej niż raz. <laughs>
I tutaj mieści się biuro. A w jakim celu? Czy, czy oni handlują, sprzedają, czy... Bo, bo tutaj podjechali, widzieliśmy znaczek jakiś na ścianie. To jest hotel, tak, proszę pana?
To jest akurat hotel, e, mieszczący się e, kilka numerów niżej, dwa numery niżej. Nie, e, między hotelem, przy którym stoimy, a e, grup, e, siedzibą Rothschilda na Polskę stoi słynny dom handlowy Emilia. Znany jest chociażby z filmu e, Brunet, wieczoro, e, Brunet wieczorową porą, czy Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz. Wielu Polaków kupowało tutaj meble. W miejscu, gdzie stoi dzisiaj budynek Rothschilda, dwadzieścia pięć lat temu Polacy sprzedawali meble. Dzisiaj ich dzieci tułają się po świecie w poszukiwaniu chleba. Dlaczego to biuro, dlaczego to miejsce? Istnieje prawdopodobieństwo graniczące z prawdą, że W procesie przejęcia prywatyzacji polskiego majątku narodowego, który wypracowywały liczne pokolenia Polaków po wojnie, ani jeden audyt nie obył się bez udziału tej firmy. W tym miejscu Emilii Plater pięćdziesiąt trzy zostały w ostatnich latach, dekadach podejmowane najistotniejsze decyzje odnośnie prywatyzacji żywotnych gałęzi gospodarki naszego kraju. Co jeszcze można powiedzieć?
Proszę pana, ale to przecież rząd na Wiejskiej podejmuje wszelkie decyzje.
Mówi się, że rząd na Wiejskiej, mówi się, że Kaczyński ma teraz władzę w Polsce, że jest naczelnikiem. Chociażby pan lekarz Sendecki ostatnio to opisuje, że teraz mamy naczelnika, który sobie wzorem Piłsudskiego zrobił, tak jak Piłsudski miał prezydenta Mościckiego, tak Kaczyński ma prezydenta Dudę, jako swojego, że tak powiem, prokuratora. Natomiast tak naprawdę ani pan Duda, ani pan Kaczyński, ani wcześniej pan Tusk czy Komorowski nie mieli żadnej władzy. Tak samo jak w Niemczech władzy nie miał żadnej Adolf Hitler, tylko stali ludzie za nim z tyłu. Tak samo Józef Stalin w Rosji nie miał władzy, tylko stał za nim Kaganowicz. Tak samo jest tutaj. Paradoksalnie człowiekiem, który ma największą władzę w Polsce, jest zwykły człowiek, na dobrą sprawę, ekonomista, pan Jacek Chwedoruk, dyrektor generalny Rothschild Polska Spółka z o o.
O, kto to jest? Kto to jest, proszę pana?
Pan Jacek Chwedoruk jest dyrektorem generalnym e, na Polskę grupy Rothschild Polska, Polska Spółka z o o. Pracuje dla Rothschilda.
Czyli tutaj w tym budynku, na rogu, tam, o zaraz pod...
Tam na rogu róg Emilii Plater pięćdziesiąt, e, róg Emilii Plater e, Świętokrzyskiej. Pracuje pan Jacek Chwedoruk ze swoim sztabem ludzi. Są bardzo dobrze opłacani.
A skąd pan ma tę informację?
Są to informacje ogólnie dostępne w internecie.
Tylko trzeba poszukać, tak?
<laughs> Tylko trzeba mieć odwagę posługiwać się swoim własnym rozumem i szukać.
Rozumiem, proszę pana.
Co jeszcze możemy powiedzieć istotnego?
Czy tutaj została, tutaj, tutaj została doprowadzona linia metra, druga nitka e, linii metra.
Jakieś pytania? Owszem, w ostatnim czasie je otwarto.
Otwarto, tak. No, jako warszawiacy y, ludzie powinni być zadowoleni z tego, ale, ale w tej Warszawie, ja tak słyszałem, proszę pana, nie wiem do końca, coraz mniej warszawiaków jest, tylko coraz więcej przyjezdnych.
<laughs> Tak samo jak w Niemczech coraz mniej Niemców, <laughs> czy w Anglii coraz mniej Anglików.
Ja nie wiem, proszę pana, czemu się tak dzieje?
Jest to e, najprawdopodobniej realizacja w praktyce planu trzech wojen światowych nakreślonego przez wybitnego masona Alberta Pike'a w dziewiętnastym stuleciu. Plan przewidywał trzy wojny światowe. Pierwsza wojna światowa miała doprowadzić do obalenia mocy carów Rosji i uczynienia z tego kraju fortecy ateistycznego komunizmu. Druga wojna światowa miała być konfliktem między faszystami a politycznymi syjonistami. W wyniku tej wojny komunizm miał zrównoważyć siłę chrześcijaństwa, faszyzm, nazizm miały zostać zniszczone i miało powstać państwo żydowskie w Palestynie. Trzecia wojna światowa z kolei ma być, jest od operacji dziewięć jedenaście wojną między światem Zachodu, zlaicyzowanego Zachodu, postchrześcijańskiego Zachodu, a światem islamu. Do całkowitego wyczerpania, wyniszczenia ekonomicznego, gospodarczego i duchowego obydwu stron. To jest realizacja i jeżeli dzisiaj mamy sytuację, że w Niemczech, w Anglii, we Francji jest coraz więcej ludzi obce, ewidentnie obcego pochodzenia, To mamy realizację tego planu. Mają, yy, w planie tym jest między innymi też wzmianka, że ma dochodzić do rzezi mniejszości etnicznych, do wojen domowych. Yy, Niemcy były krajem, przez który przeszło masa wojen. Naj, najklasyczniejszym przykładem jest wojna trzydziestoletnia z siedemnastego wieku, gdzie cała Europa się biła. Prawdopodobnie nastąpi teraz tego powtórka. We Francji również dojdzie do rozlewu krwi jeszcze na jeszcze większą skalę niż do tej pory, co było w Paryżu. Mają się nawzajem po prostu ludzie wyrzynać. Biali z kolorowymi, islamiści z, z postkatolikami, właściwie z neopoganami. I to jest nasza rzeczywistość. Większość tych ludzi nie pochodzi wcale z Syrii. Pochodzi generalnie z całej Azji, Afryki Północnej, Afryki, Afryki kontynentalnej, głębszej, dalszej. Operacje tą y, realizują wojska amerykańskie. Za wszystkim prawdopodobnie stoi Mossad. Tak jak cały ten kalifat jest tworem Mossadu, istnieją mocne poszlaki, dowody właściwie, że cały ten kalif, e, nie pamiętam już jego nazwiska, bo nie jestem arabistą, cały ten kalif e, rezydujący gdzieś w Mosulu, czy gdzie tam indziej, jest po prostu obywatelem państwa Izrael, agent przeszkolonym doskonale przez Mossad. Poprawkę należy wziąć w tym miejscu, że cała religia islamu jest stworzona przez rabinów żydowskich w celu zrównoważenia wpływów chrześcijańskich dawnych, jako szczepionka na chrześcijaństwo właściwie.
Ja rozumiem, że to są pana opinie i głoszenie opinii własnych w Polsce nie jest jeszcze zagrożone.
Jeszcze nie jest zagrożone, natomiast zgadzam się, żeby to opublikować.
Natomiast zgadza się pan, żeby to opublikować.
Wielu ludzi e, z tytułami naukowymi już dawno wcześniej stwierdziło, że cała religia islamu jest tworem e, judaizmu rabinicznego. E, nie było żadnego proroka Mahometa, byli dobrze przeszkoleni rabini, którzy dyktowali Koran. Arab tylko słuchał, niepiśmienny Arab słuchał i wyruszył na podbój. I tyle.
Czyli, czyli w tej chwili ma być trzecia wojna światowa?
Ona trwa. Ona trwa od operacji dziewięć jedenaście przed czternastu lat.
Ona trwa w tej chwili. Młodym ludziom przybliżmy, co to jest operacja dziewięć jedenaście, bo to jest taki slogan, tak się szybko mówi dziewięć jedenaście.
To jest e, słynne ataki Osamy Bin Ladena na Nowy Jork i Waszyngton, jego ludzi.
Czyli przypomnijmy, że przewróciły się trzy wieżowce, a ten trzeci, trzy, World Trade Center siedem, ze strachu runął.
Dwa. Aha.
siedem godzin, około siedem godzin po całej operacji.
O, nie pamiętam już szczegółów. E, w każdym razie ta operacja miała taki sam cel jak atak Pearl Harbor e, Japończyków w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, po to, żeby wciągnąć Amerykę do wojny.
To się udało.
Co się udało konsekwentnie. W Stanach Zjednoczonych e, pod koniec lat trzydziestych były głębokie tendencje izolacjonistyczne i nikt nie chciał walczyć z panem Hitlerem czy z Japończykami. Potrzebny był wstrząs, potrzebny był atak, żeby wylać krew.
Czyli uważa pan, że wtedy społeczeństwo miało jeszcze tak dużo do powiedzenia? Bo ja w tej chwili tak sobie myślę, wie pan, że społeczeństwo polskie jako Polacy y, mają bardzo mało do powiedzenia, bo y, partie polityczne w tej chwili w Polsce y, są kierowane i tak naprawdę to my nie mamy nic do powiedzenia w Polsce.
Naród polski.
Oczywiście prezentuję swoją opinię tutaj.
Ja stwierdzę yy, dogmatycznie, że Polacy w Polsce są poddawani apartheidowi mniejszości koczowniczej hazarskiej, która zarzuca Polakom antysemityzm, ale jest jedna podstawowa sprawa.
osiemdziesiąt procent populacji żydowskiej, jeżeli zbadać ich geny, ich przodkowie nigdy nie byli na terenach Palestyny. Większość z nich pochodzi z, z, ze stepów nadkaspijskich. To są Hazarzy, którzy przyjęli judaizm rabiniczno-talmudyczny w dziewiątym wieku i ruszyli na Europę. Większość po, po prostu Żydów nie jest Semitami. Dużo, jeżeli mówimy o populacji żydowskiej, Semitami są Sefardyjczycy. Ja sam rozmawiałem z jednym hazarskim Żydem, aszkenazyjskim, hazarskim, sam potwierdził osobiście, że nie lubią się z Sefardyjczykami.
Aszkenazyjczycy.
Że, se, że Sefardyjczycy uważają ich za mutantów, a nie za Żydów semickich.
Zacny panie, proszę pana, ja czytałem w Wikipedii, że właśnie o tym, że około dziewięćdziesiąt trzy procent to są Żydzi sefardyjscy, aszkenazyjscy, a około siedem procent sefardyści.
Aszkenazyjscy, wschodni.
Którzy to są którzy, bo ja nie wiem.
Sefardyjczycy są potomkami Żydów biblijnych.
Czyli to siedem procent, około.
Tak, dosłownie. Natomiast y, większa część populacji są to mutanci, prozelici na judaizm z wieku dziewiątego. Przez różne może związki, wymieszanie krwi, mogą mieć jakieś domieszki sefardyjskie, ale generalnie są to ludy pochodzenia turecko-mongolskiego z pogranicza Azji i Europy. Nie mające absolutnie nic y, wspólnego z populacją żydowską z czasów rzymskich, zamieszkującą Palestynę w czasach Chrystusa Pana.
A rodzina Rothschildów, która, która wywodzi się, ma swój rodowód bardzo głęboki, bo, bo z czasów Banku Anglii, założenia Banku Anglii, to jest no, Bank Anglii, kiedy to Rothschildowie kupili milę kwadratową Londynu, nazywa się to City of London, tak, i, ta, i to jest to raj podatkowy w centrum Londynu, tak?
Bardzo głęboki, nawet jeszcze wcześniej, szesnasty wiek albo głębiej. Owszem.
Proszę pana, że ja też to przeczytałem w internecie.
Są takie dane. Rodzina Rothschildów, najprawdopodobniej są to Hazarzy. Nie mają oni żadnej semickiej krwi, są przywódcami świata hazarskiego. Finansowali ostatnie wojny od dwustu lat. I wojny napoleońskie, słynna historia Amschela Rothschilda, który finansował i Napoleona, i Anglików pod Waterloo. Kiedy zobaczył, że Francuzi przegrywają, rozesłał przez swoich agentów famę, puścił do Londynu, że Anglia przegrywa. Staniały wtedy, padły na łeb na szyję akcje, giełda poszła na łeb na szyję. Amschel Rothschild zgonił na śmierć kilka koni, przepłynął kanał, jak najszybciej dostał się do Londynu, wykupił za grosze całą giełdę. Rzeczywistość pokazała, że to nie Francuzi przegrali, ale Anglicy. No i oczywiście akcje poszły diametralnie do góry i od tego mniej więcej momentu, od dwustu lat Rothschildowie są właścicielami Anglii. Cała rodzina królewska ma taką samą funkcję jak pan Duda w Polsce. Ma zapalać świece chanukowe, ma poklepywać obywateli po ramieniu, ma przyjmować kwiaty. Nie mają żadnej władzy. Ani pan Duda nie ma żadnej władzy, ani pan Kaczyński nie ma żadnej władzy. Opowiada się teraz, yy, Michnikowszczyzna opowiada, że demokracja jest zagrożona. Wszystko to, co obserwujemy, to jest teatr. Myślimy, że to jest rzeczywistość. Ale to jest wszystko teatr.
Proszę pana, a mówi się, mówi, mówi się, że PiS wygrał i teraz będzie lepiej. Czy ta dwupartyjność, która jest w Stanach Zjednoczonych, która jest wprowadzana też jakoby tutaj u nas w Polsce, jest czymś dobrym? Czy to nie jest, aby ja tak proszę pana sobie myślę tylko głośno, czy to nie jest taka zabawa, nawet nazywana, jak pan tu wspomniał, i nie tylko przez pana, teatrem, teatrem wojen, teatrem politycznym, czy to nie jest faktyczny teatr, który się odbywa tutaj i dla zmydlenia oczu nas, ludzi, którzy żyją i oglądają tak zwane media głównego nurtu, czy wściekły, tak, jak, jak niektórzy.
T V N, Polsat, publicz, publiczna, nie wiem czy łaźnia, czy telewizja.
No, proszę pana, ja nie wiem, ale, ale czy ta dezinformacja ma coś na celu? Co by pan mógł powiedzieć w ogóle na temat dezinformacji i na temat polskiej racji stanu? Bo o to bardzo chciałem zapytać, jaka jest według pana polska racja stanu? Czym jest?
Pols- Polska racja stanu. Nie będę tutaj y, cytował długich y, tekstów ludzi dużo mądrzejszych ode mnie. Na chwilę obecną polska racja stanu. Absolutnie nie angażować się w konflikt z Rosją. E, Putin nie ma żadnych interesów w Polsce, ponieważ w Polsce nie mieszka żadna mniejszość rosyjska. Putin nie stanowi dla Polski żadnego zagrożenia. Gdyby chciał, dawno zrobiłby z, z Warszawy yy, kupę gruzów. Przypominam, że skoro opowiada się w powszechnych mediach, że mamy wspierać Ukrainę, że mamy pomóc Ukrainie, chodzi, ostatnio pan Duda wspomniał o e, pomocy dla Ukrainy, o zachowaniu jej e, ciągłości terytorialnej, integralności terytorialnej. Ja proponuję, skoro tak się dużo hałasuje od półtora roku, prawie dwóch lat w sprawie tego Krymu i tak dalej, jeżeli są oni tak mocni, to niech banderowcy z Kijowa, zamiast mordować e, ludność cywilną Donbasu, którą okrzykują rosyjskimi terrorystami, niech zwyczajnie wyślą swoje wojska na Krym, skoro są tacy mocni. A Polacy jako sojusznicy, w cudzysłowie Polacy w Warszawie jako sojusznicy, niech ruszą na Królewiec, który od siedemdziesięciu lat jest w posiadaniu Moskwy.
Czy w takim razie, zacny panie, reprezentuje polską rację stanu nasz rząd, nasz, nasz Sejm, nasi prezydenci? Pan Duda podpisał w pierwszych dniach swojego urzędowania ustawę o przymusowych szczepionkach.
Swojego urzędowania.
Ja nie wiem, czy to jest prawda. Czy to jest polska racja stanu?
To jest, to jest, to jest informacja powszechnie wiadoma.
Ja nie mam pojęcia.
Można to sprawdzić i w internecie, i w mediach głównego nurtu, i w dziennikach Ustaw, które są regularnie drukowane. Ostatnio pan Duda zadeklarował panu Walcmanowi Poroszence, obojga nazwisk, Hazarowi, który przejął nielegalnie, niekonstytucyjnie władzę ze swoją watachą, pomoc finansową od yy, nie najbogatszej, nie najbogatszej Polski. Zadeklarował bodajże cztery miliardy, przepraszam, cztery miliony złotych, około miliarda euro. Już nie pamiętam jakie sumy. Chodziło chyba o mil, miliard euro pomocy e, dla dogorywającego Banderlandu, dogorywającej masy upadłościowej w Kijowie. Ja teraz chciałbym zapytać pana Dudę, skąd weźmie te pieniądze, komu je zabierze? Czy zmniejszy emerytury, czy odbierze zasiłki dla osób żyjących z opieki społecznej, czy przedłuży oczekiwania na poważne zabiegi, na które czekają Polacy kilka lat, z pięciu lat do dziesięciu lat, aż w końcu wyjął nogami do przodu, czy odbierze, może po prostu zlicytuje nas, sprzeda, zabierze nam wszystko, co posiadamy i dołoży swojemu strategicznemu sojusznikowi. Bo ja widzę, że pan Duda w obecnej chwili kontynuuje tak zwaną politykę, a tak naprawdę wytyczne, które realizował pan Komorowski. Polacy, naród polski nie ma żadnych interesów w wspieraniu Banderlandu. Rosja jest naszym sojusznikiem w walce z prawdziwymi terrorystami z Kijowa.
Czyli polska racja stanu tutaj jakby się rozmija. Ja dalej będę wracał do szczepionek. Czy one są dobre?
Koncerny farmaceutyczne muszą się wzbogacić.
No to prawda. Tutaj też, też trzeba odesłać do internetu, żeby poszukać.
Jest obsesja szczepień. Wynika to z tego, że ludzie uważają, że bez szczepień w ogóle nie da się żyć. Ja może przypomnę, że kiedyś to ludzie, kobiety rodziły po dziesięcioro dzieci, pięcioro umierało w drodze naturalnej selekcji, ale piątka najsilniejszych żyła dalej. Średnio tak było w każdej prawie rodzinie.
Obecnie życie jest ludzkie dużo dłuższe. Kiedyś ludzie żyli maksymalnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, teraz dożywamy osiemdziesiątki. Duży odsetek ludzi dożywa takiego wieku, siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt lat. Mówi się, że szczepienia to przedłużają. Szczepienia i szczepienia. Dochodzimy do obsesji szczepień. Są już nie udokumentowane przypadki, kiedy na skutek szczepień dzieci, które, którym je poddano, miały różne infekcje, porażenia układu nerwowego. Ja uważam, że to jest realizowanie programu depopulacji ludzkości, zmniejszenia ludzkości do mniej więcej pięciuset milionów ludzi na całej planecie. To jest ku temu realizowane.
Znaczy to jest planeta, to jest...
Oczywiście, oczywiście ja mam nadzieję, że pan Duda wie, co robi i nie, nie ma zamiaru e, wymordować się własnych obywateli, natomiast jestem zaniepokojony jego działaniem. Jest, są to działania jawnie antypolskie. E, ostatnio zapalił świecę chanukową, to jest święto chazarskie, upamiętniające rzeź kilkudziesięciu tysięcy ludzi, wrogów Izraela. Ja się e, zastanawiam, czy pan Duda w ogóle jest katolikiem. Pan lekarz Sendecki ostatnio wspomniał w wywiadzie z wybitnym polskim rzeźbiarzem Bartłomiejem Kurzeją, że według pana Dudy wszystkie religie są dobre, że wszystkie religie są równe. No to dla mnie to jest mocna przesłanka, że pan Duda w ogóle nie jest katolikiem. Twierdzę, że pan Duda nie jest katolikiem.
Czyli tak zwany ekumenizm.
Nie można być katolikiem i ekumenistą. Nie można modlić się do krzyża i palić świecy chanukowej. PiS jest spadkobiercą Piłsudczyzny, przedwojennej sanacji. Dla nich e, Piłsudczyzna przed wojną nie prześladowała Kościoła katolickiego. Wprost przeciwnie, był konkordat. Kościół e, był, miał pozycję uprzywilejowaną. E, natomiast oni traktują po prostu religię katolicką jako formę folkloru, jako formę estetyki, po to, żeby nie drażnić e, wyborców, po to, żeby pokazać, że jednak są nastawieni prokatolicko, pronarodowo. Oszukują prostych, e, poczciwych ludzi, którzy nie bez racji, yy, przepraszam, nie, nie, nie bez przyczyny, yy, mieli dosyć rządów liberałów z Gdańska, Platformy Obywatelskiej.
Czy to jest ten teatr, który nazywa się literalnie właśnie teatrem?
To jest właśnie ten teatr.
I to dosłownie nazywany? Ja jestem zdziwiony, proszę pana.
Krzyż yy, katolicki z napisem INRI, bo to jest jedyny prawdziwy krzyż Chrystusa Pana. Jezus Nazarenus Rex Judeorum, Jezus Nazareński Król Żydowski. Yy, ten krzyż jest dla ludzi z PiSu zwykłym elementem ozdoby, podniesienia progu wyborców, podniesienia sondaży, podniesienia liczby elektoratu.
No może nie wszyscy, część jest zmanipulowanych, może nieświadomych.
Tak. Jest bardzo duży odsetek nieświadomych wyborców PiSu.
Yy, może nie wszyscy, prawda? Ja tutaj będę bronił w pewnym momencie Polski, ponieważ no, Polacy nie mają dostępu do informacji takiej dużej.
Jest bardzo duży odsetek. Jest olbrzymia dezinformacja, jest bardzo dużo ludzi w Polsce dobrej woli, myślących samodzielnie, ale nie wiedzących, czego szukać, jak dojść do istoty sprawy. Nie mają na to czasu. Większość Polaków jest po prostu zamęczona pracą. Myślą o pracy, spaniu i jedzeniu, a przy niedzieli myślą, żeby się wyspać na następny tydzień. Więc nie ma czasu większość rodaków.
Na, na Powoli na zakończenie tego naszego spotkania tutaj z panem chciałbym spytać się, co by pan chciał powiedzieć z okazji świąt, bo zbliżają się święta Bożego Narodzenia, zbliża się nasza chrześcijańska Wigilia. Co by pan chciał powiedzieć naszym rodakom, chrześcijanom, wszystkim, którzy popierają, popierają dobro?
To, co się obecnie dzieje na świecie, jest wielkim dopustem Bożym. Jest to okres czarnej nocy Kościoła katolickiego.
Jest miliony zdezorientowanych ludzi, którzy szukają prawdy, nie wiedzą, gdzie jej znaleźć, nie, nie rozumieją tego, co się dzieje. Jest to czas panowania sił ciemności, wielki dopust Boży. Natomiast ja jestem przekonany, jestem tego pewien jak śmierć, że to, co się obecnie dzieje, jeszcze w tym stuleciu się odmieni zupełnie. Świat zmierza ku konfliktowi nuklearnemu. Ten konflikt nastąpi w końcu i to nie Rosja pierwsza odpali grzybek. Przypomnę, że Stany Zjednoczone są jedynym państwem, które zdecydowało się użyć broni nuklearnej. Mówię tu o ataku na cywilne miasta Hiroshima i Nagasaki. I to w czasie, kiedy Japonia już dogorywała tak samo jak Niemcy wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To Amerykanie najprawdopodobniej zdecydują się na wojnę z Chinami i Rosją. Są zdecydowani na to.
Cóż, to powoli może jeszcze pokażę, proszę uprzejmie.
Jeszcze może jeszcze chciałem, jeszcze chciałem powiedzieć y, y, ważną sprawę dotyczącą państwa syryjskiego, Syria. Dlaczego Syria jest tak y, szczególnie atakowana? Prezydent Assad y, i naród syryjski, narody Syrii. Syria nie pasuje do układanki reszty świata. Dlaczego? To jest, to jest kraj, to jest kraj e, do obecnej dekady był to kraj praktycznie samowystarczalny.
A czy sędzia...
O olbrzymich zasobach gazu, ropy naftowej. Kraj, który miał własny bank narodowy. Kraj, który nie miał nigdzie długów w żadnym e, lichwiarskim, e, hazarskim, e, międzynarodowym funduszu walutowym. Kraj, w którym dużo ludzi jest po studiach, duży odsetek obywateli i duży odsetek tych ludzi mówi głośno o, o tak zwanym świecie Zachodu, że zarówno pan Obama, jak i pani Merkel, jak i pan Cameron, jak pan Hollande, jak pan wcześniej Zapatero, wszyscy po kolei są zwykłymi kukiełkami. To jest kraj, w którym się jasno mówi o tym, że za prawdziwą władzą stoją ludzie yy, zupełnie niewidoczni, a nie figuranci z pierwszych stron gazet. I dlatego Syria jest niszczona. Jest to, był to kraj, jest to kraj, jeśli chodzi o terytoria kontrolowane przez Asada, gdzie jest zdrowa świeckość, nie ma prześladowań religijnych, gdzie żyją w symbiozie, w pokoju, zarówno muzułmanie, jak i chrześcijanie, chrześcijanie wschodnich obrządków, jak również Żydzi tamtejsi. Nie są prześladowani ani mordowani. E, dlatego Syria nie pasuje do tej układanki i jest przeszkodą w budowie Wielkiego Izraela od wschodniego brzegu Nilu po Tygrys i Eufrat. A ten Wielki Izrael jest w tej chwili budowany. W jaki sposób jest ten Wielki Izrael budowany? Ten, w jaki sposób ten plan syjonistów z dziewiętnastego wieku jest realizowany? E, najpierw skłócono, e, po powstaniu państwa żydowskiego, skłócono Iran i Irak. Potem nastąpiła inwazja na Irak. Obecnie mieliśmy tą fazę arabskiej wiosny. Adaś Michnik i jego pismaki triumfowali, że demokracja rodzi się w świecie arabskim. Oczywiście to była doskonale zorganizowana praca Mossadu. E, usunięto Kaddafiego. Wcześniej dokonano egzekucji na Saddamie Husajnie. Teraz chcą zniszczyć Bashara Assada. E, ci trzej mężowie stanu byli filarami, gwarantami porządku i ładu na Bliskim Wschodzie. Bliski Wschód jest obecnie jak Jugosławia na początku lat dziewięćdziesiątych. Stworzono e, kalifat, bosonogi kalifat za e, hazarskie pieniądze. Ten kalifat e, państwo Izrael planuje rozmontować, bo jest w stanie, bardzo szybko. Otrzyma, takie mają plany oczywiście, władcy świata, Izrael chce otrzymać od społeczności międzynarodowej, od świata zachodu mandat do zniszczenia kalifatu, a z chwilą, kiedy go rozgromi, będzie niekwestionowanym liderem na całym tym obszarze. Wszystkie terytoria obejmujące obszar Wielkiego Izraela, czy to jest Syria, czy to jest Irak, czy to jest Jordania, Arabia Saudyjska, Egipt, chcą rozdzielić na mniejsze państewka, tak jak w przypadku Jugosławii. W końcu te, te państewka padną jedne po drugim i tak twierdzą, tak już planują, tak są przygotowani, że ten Wielki Izrael powstanie i cała, cały świat ten fakt zaakceptuje. Planowane jest przebiegunowanie obecnej osi głównej politycznej świata, którą jest Berlin, Waszyngton, na jedno centrum w Jerozolimie. Czy tak się uda? Zobaczymy.